Hej! Ostatnio trochę mniej tutaj było i to akurat prawda. Głównie ze względu na to, że kanał Zio2 przykrył mi wszystko, plus musiałem trochę odpocząć od nagrywania filmów, ale już teraz, słuchajcie, mam pełną energię i chcę w końcu wrócić. Dzisiaj w Tiny Room Stories. Przechodzimy do rozdziałów, które są w płatnej części, więc przed nami rozdział 7. Ciekawe, czy ktoś może mi wyjaśnić, co to było. Mój samochód zdecydowanie nie był czerwony i to jest spostrzeżenie, które wy mi napisaliście w komentarzach i ja sam zauważyłem. Zaczynajmy. Las. Jeśli wam się spodoba, zostawcie łapę w górę. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Rozdział 7. Spacer w lesie. Po powrocie z dziwnego miejsca, z którego przyniosłeś kryształ, zadajesz sobie to samo pytanie. Czy wszystko wokół ciebie się zmieniło, czy wpadłeś w inny wymiar? Zgodnie z prawem Murphy'ego w twoim, a może nie w twoim samochodzie, zabrakło benzyny. Stacja benzynowa znajduje się po drugiej stronie rzeki. Muszę znaleźć sposób, aby ją przekroczyć. Okej. No to widzimy w tym momencie rzeczywiście jest most, który jest uszkodzony, chyba żebym się dobrze rozpędził i wyskoczył, nie? Zobaczcie, wygląda jak rampa. <laughs> Dobra, przejdźmy może dalej. Tutaj o, widzę, że w tej części nic nie znajdę. Mamy tutaj jakieś siedzisko, tablet sterowniczy. Lodówkę, w której są puszki. Nie ma tutaj nic interesującego. Ale mamy wędkę jeszcze. Czy ja tą wędkę? Nie. Ta wędka jest nietykalna. Tutaj na kamyczku widzę, że znajduje się dron. Czekajcie, quadcopter. Możesz zrobić zdjęcie lasu, użyć go jako mapy, jeśli znajdziesz pilota. No znalazłem pilota, czy nie? Ten mój tablet sterowniczy nie jest przypadkiem pilotem? Przejdźmy się dalej, możemy wejść tutaj w głąb lasu odrobinę. Nie sądzę, aby chodzenie do nieznanego lasu było dobrym pomysłem. No ale daleko przecież nie pójdę, tylko chciałem zajrzeć. Okej, spróbujmy zaznaczyć tablet sterowniczy i kliknąć na... O właśnie, quadcopter. Poleciał gdzieś, proszę bardzo, mamy w tym momencie robimy mapę, jak rozumiem. Mogę przejechać się gdzieś dalej. Tutaj się znajduje? Nie, to już jest w takim razie chyba ta mapa, która mnie interesowała. Spójrzcie, jest tutaj mój samochód, w tym momencie czerwony, a w oddali dalej wzdłuż brzegu widać niebieski. Jest tutaj kilka dziwnych rzeczy znajduje się na tych kamieniach, tak mi się wydaje. Takie okrągłe jakby talerze albo coś. Dobra, przejdźmy się. Może teraz uda mi się zerknąć na to, co to jest. Ptasie gniazdo. Okej, wszystko jasne. Widzę, że będzie tutaj dużo, dużo zwiedzania. Kolejne ptasie gniazdo. Każda lokacja tutaj wydaje się być naprawdę, naprawdę duża, więc będzie dużo, dużo oglądania. Spróbuję przejść się najpierw wzdłuż krawędzi tego lasu, czyli tej tylnej części. I tu mamy mnóstwo tych ptasich gniazd. Nie mogę dosięgnąć. Ciekawe, czy te ptasie gniazda w ogóle mają jakiekolwiek znaczenie w tym momencie. Te gałęzie są za krótkie. Za krótkie do czego? Okej. Zobaczmy dalej.
Kolejne ptasie gniazdo. Możliwe, że potrzebuję właśnie jakąś gałąź. Może właśnie to do tego tutaj, jakby do tego uderzał ten komentarz, który on dał odnośnie tego, że gałęzie są zbyt krótkie. Dobra, przejdźmy się w takim razie wzdłuż brzegu. Proszę bardzo, mamy samochód, który był widoczny w kościele. Okej. Zobaczcie, muszę spojrzeć z drugiej strony. No z której strony? Już tutaj innej strony nie ma. CH78294. Klapa bagażnika zamknięta. Zobaczmy, co znajduje się przy stoliku. Dzień pierwszy. Cóż, to chyba ostatni też. Chciałem po prostu siedzieć cicho na świeżym powietrzu, wypróbować mój nowy zakup, ale niestety. W ciągu zaledwie kilku minut udało mi się zgubić telefon, a jakiś ptak ukradł mi nieśmiertelniki. Pewnie musiałem upuścić telefon u brzegu rzeki. Widziałem gniazda ptaków w lesie na wysokich skałach, ale jak mam się do nich dostać? Może przydałby mi się długi kij, ale myślę, że widziałem suszone drzewa na południu. Sam obraz przegranego... Czego? Przegranego czego? Halo, mało, mało treści. Dobra, tutaj mamy jeszcze aktówkę, ale do niej trzeba zerknąć od drugiej strony i grilla. Okej. 4 cyfry. Spróbujmy na razie wykorzystać to, co mam tutaj jako jedyne, czyli w tym momencie rejestrację samochodu. CH78294. Tutaj nic mi nie podpowiada. Chyba żebyśmy CH zamienili na cyferki. Wtedy będzie tak. H to jest 8, C to jest 3. 3, 8, 7, 8. Spróbujmy, no nic innego mi w tym momencie tutaj nie zostaje i jedyne co to szukamy tej gałęzi. 3, 8, 7 i 8. Nie, to wygląda na to, że to nie zadziała. Ok, i tutaj mamy od 0 do 9, to też jest dość interesujące. Na kartce tutaj nic nie mamy. Dobra, idziemy dalej na razie wzdłuż brzegu. Kolejne gniazdo. Okej, tutaj mamy cypel. O proszę, jeśli zetnę to drzewo, będę mógł przejść na drugą stronę. Muszę znaleźć odpowiednie narzędzie, żeby to zrobić. No dobra, musimy poszukać w takim razie gałęzi. Na mapie wyraźnie widać, że za samochodem jest to jedyne miejsce, gdzie są suche drzewa i możemy tam się udać. I to będzie ta lokacja, dokładnie. Tutaj o, jest jedna dłuższa gałąź. Proszę bardzo, długa gałąź. Czy ja mogę teraz sięgnąć długą gałęzią? O proszę, udało mi się zrzucić gniazdo, pusto. Już sprawdzałem. Dobra, zróbmy w takim razie wszystkie po kolei. O, ta gałąź musi być naprawdę długa, skoro udało mi się tak łatwo to strącić. Tutaj ponownie pusto. W tym miejscu chyba nic więcej nie ma. Przejdźmy się jeszcze... No właśnie, w którą stronę? Tutaj jest kolejne gniazdo. To był jakiś dźwięk? Pusto. Przy drodze mamy kolejne gniazdo. Kurde, ja mam wrażenie, że to jest oskryptowane tak, że dopiero kiedy dotrę do ostatniego gniazda, coś mi tutaj się znajdzie i jest nieśmiertelnik. Z taką dziwną, dziwną symboliką z kwadratów, okej. Czy gałęzią uda mi się ściąć drzewo? Nie no, żartuję, oczywiście, że nie. <laughs> O proszę, znalazłem telefon. Jest...
Okej. Jest tutaj coś w tym telefonie interesującego. Okej, czekajcie, jakby się ustawili sobie coś takiego, żeby to spasowało się ze sobą. Okej, to nie pasuje, to pasuje. To też pasuje, dobra. Czyli trzeba było zrobić tak, żeby to się złączyło w ten jeden kwadrat wielki. I teraz tak, spróbujmy zrobić tak, jak jest na tym nieśmiertelniku, czyli ten uśmieszek narysujmy. Okej, to będzie chyba w ten sposób. Halo? Chyba że to musi być na odwrót. No uwaga. Tak, dokładnie. Gry! <laughs> Żartuję. Dobra, brak sieci, tutaj nic nie mamy. Nie jestem zainteresowany aparatem, mamy hasła. Dom, okej, aktówka 7359. Karta kredytowa, okej. Co zabrać? Kwadrokopter, wędka, krzesło, stół, żywność, napoje, topór. Czyli w bagażniku być może znajdziemy topór. Póki co tak, odłóżmy ten telefon na sekundę, zajmijmy się tą aktówką. Jeszcze raz hasła 7359 7 3 5 no i do samego końca 9. Proszę bardzo, aktówka, mamy kluczyk, idealnie, słuchajcie, no tak, każdy bierze ze sobą przecież aktówkę, żeby schować w niej kluczyk do bagażnika samochodu. Co nie? <laughs> To jest nonsens. I trzyma tam topór strażacki, który jest... Tak, dokładnie. Tak to właśnie działa. Coś jeszcze to było? Naładować wszystkie narzędzia. Okej, czyli tutaj narzędziami to myślę, że były głównie... O, czekajcie, jest jeszcze jeden ten. Jeszcze jedno gniazdo. Czy tutaj też jest pusto? Tak, tutaj też jest pusto. Nie zauważyłem go wcześniej. Narzędziami były prawdopodobnie kwadrokopter i telefon. Dobra, zetnijmy sobie drzewo. Okej. Drzewo ścięte, topór się zutylizował najwyraźniej. Możemy przejść dalej. Okej. I słuchajcie, ten rozdział był zdecydowanie za krótki, więc musimy zrobić jeszcze jeden. Rozdział... Tamten był szósty, to ten jest siódmy. Nie, to jest rozdział siódmy, część druga. Jak na złość skończyła się benzyna. Stacja paliw. Stacja benzynowa. Po przekroczeniu rzeki łatwo dotarłeś do stacji benzynowej. Pozostaje tylko znaleźć kanister i napełnić go benzyną. Okej, mamy instrybutory <laughs> paliwowe. <laughs> Wymagana jest karta dostępu. Z tą kartą dostępu tam było coś... Coś było z tą kartą 4546 chyba. Ja już nie mam ogólnie tego telefonu przy sobie, to też trochę smutne, więc to nie bardzo mi pomoże najprawdopodobniej. O proszę, znalazłem moniaki. A drugi telefon, niestety nie mogę go otworzyć. Drzwi? Jest jakaś notka. Cześć Jack! Nie czekałam, aż przyjdziesz do pracy. Późne przyjazdy nie są tu mile widziane. Pamiętasz, co stało się ostatnio. Zmieniłem wszystkie hasła zgodnie z instrukcjami kierownictwa. Zamknąłem sklep, kup sobie napoje gazowane w maszynie, może ci pomóc to rozpocząć dzień w pracy. No dobra, mam rzeczywiście 3 monety. Nie wiem, czy to mi coś da. Tutaj jest, zobaczcie, jakiś pilot albo coś w tym stylu. Tylko że to jest zamknięte. Jak wrzucę tu monety, to będzie otwarte?
Otwórz. O, proszę bardzo. Zdalny otwieracz drzwi. Pozostałe rzeczy, jak widzę, raczej mi się tutaj nie przydadzą. Czy możemy zdalnie otworzyć sobie drzwi? Możemy, idealnie. Ale jeszcze zanim przejdziemy tam do środka, rozejrzyjmy się dokładnie po zewnątrz. Z tyłu drzwi na kłódkę. Musisz znaleźć coś, aby ją otworzyć. Myślę, że znajdziemy coś wewnątrz sklepu. No cóż, mogę nawet tutaj zjeść przekąskę. Dobrze się składa w takim razie, bo myślę, że już od kilku miesięcy tak biegasz i szukasz. Okej, muszę spojrzeć z drugiej strony. Mamy tutaj jakąś aktówkę, znaczy nie aktówkę, tylko bardziej folder, w którym mamy paragon. Pozycja 1, 2, 3, 4 i ceny. Data 14 kwietnia 2019. Kolejny paragon, kolejny paragon. No dobra, to na razie mi się tutaj nie przyda. Dzisiejsze hasło. Dzisiejsze hasło będzie gdzieś z lewej strony. Hasło ma 5 znaków. No i strzelba. Strzelba nie jest załadowana. Wskazuje mi na lewo na hasło. Okej, spójrzmy na to w takim razie. Okej. Czy to jest poziom nalania na przykład tego, co tu mamy? Na pierwszym mamy miarkę, nie? 1, 2, 3, 4. Może 5? Albo to są pełne jakby liczby. Więc zróbmy tak, żeby to było 4, 0, 3, 1. No właśnie, niekoniecznie. 5, 0, 3, 1. Oj nie, nie, nie. 4, 0, 2, 1, 3. 4, 0, 2, 1, 3. Spróbujmy. 4, 0, 2, 1, 3. O proszę, udało się, także idealnie. Sterowania stacją benzynową, to jest schowane jest, ale dobra, stacja benzynowa nie działa. Aby włączyć, użyj na niej karty magnetycznej. No dobra, musimy poszukać karty magnetycznej. Zobaczmy jeszcze, co znajduje się tutaj w tych miejscach. Tutaj mamy różnego rodzaju ceny. Możemy sobie zjeść. To jest niejadalne, no co ty? <laughs> O proszę, są łuski do strzelby, więc idealnie. Nie zrobię tego, nie pojadę, tam mi się wyświetliło coś takiego? <laughs> Zobaczmy na promocyjne rzeczy, może coś tutaj też fajnego będzie. No nie wiem, spróbuję to przeklikać wszystko, to mi raczej nic nie daje. Okej, wsadźmy na razie sobie łuski do tego, do strzelby. Nie sądzę, żeby ona mi była tak bardzo ekspresowo potrzebna. Ewentualnie muszę strzelić przy pomocy strzelby do kłódki, która znajduje się z tyłu. No tutaj nic więcej ciekawego nie widzę. Możemy jeszcze zajrzeć ewentualnie do lodówek. Ale tutaj ponownie są rzeczy... O, chciałbym to podgrzać, ale coś tam. To się nie udało, mamy mleko, możemy popić? Uch, źle poszło. No nie wiem, słuchajcie, on ma dziwne komentarze odnośnie tego wszystkiego. Odświeżający, odświeżający już wypiłem. No, że tak powiem, okradłeś cały sklep, więc czas najwyższy wychodzić z niego. Zobaczmy jeszcze, czy coś tu jest. Właśnie, bo tutaj jeszcze była mapa Redcliffe. Czy ja mogę się zbliżyć do niej? Nie. Drzwi tylne, no do nich nie mogę się zbliżyć.
O, tu są jeszcze szafy, właśnie dobrze byłoby zerknąć. W nich się nic nie znajduje kompletnie. No dobra, w takim razie wydaje mi się, że możemy ruszyć do tyłu. Użyć strzelby. <laughs> Okej. I zerknąć do środka. Proszę bardzo, dzisiejsze hasło. 25 maja 2019, ale to nie będzie chyba to. 25, 05, 19. Okej, no właśnie. Ja myślę, że to będzie 25 maja. Proszę, 25 maja, czyli 175575. 175575. Chyba źle coś tutaj przekartkowałem. Czekajcie jeszcze raz. 175575. Ok, czyli to nie jest to. Ewentualnie 1, 2, 3, 4, 1, 5. Też nie to. Chyba że tak, numer paragonu. 3 dziewiątki, 1, 1, 2. I zgadza się. Mamy kanister, no tak. Idealnie. Możemy wejść do środka, no i w zasadzie to tyle. Tylko teraz brakuje mi ostatniej rzeczy, karty magnetycznej, która jest potrzebna do tego, żeby aktywować instrybutory. <laughs> Okej, wymagana jest karta, kurczę blade. Już wydaje mi się, że większość rzeczy przejrzałem, więc no nie za bardzo wiem, co tutaj można byłoby jeszcze zobaczyć. O, no tak, no nie spojrzałem na ostatnią z rzeczy, czyli w tym pomieszczeniu z tyłu znajduje się jeszcze coś takiego. Pamiętaj o rabacie. Okej, zobaczmy w takim razie na rzeczy, które są w tym momencie na promocji. Czyli wyjdźmy sobie stąd i spróbujmy szybko spisać te rzeczy, które tam były. O. Okej, to będzie dużo trudniejsze niż myślałem. Po kolei. Cokolwiek to pierwsze jest z sześciokątem na środku, to mogą być płatki śniadaniowe. Drugi to jest słoik z dwoma kreskami, naboje, jakaś butelka. Okej, zacznijmy po kolei. Pierwszego obiektu nie ma na półce z rabatem. To jest na pewno. Proszę bardzo, znalazłem coś. Tutaj znajduje się za 9, czyli mamy pierwsze będzie 9. Kolejny był słoik z dwoma kreskami, 11, 9, 1, 1. Czy ja mogę w ogóle go sobie wstukiwać od razu? Fajnie byłoby. O, czekajcie. Tutaj obym zapisywał. 9, 1, 1. Następne będą naboje, butelka, dwie kreski i kółko. Naboi na półce zniżkowej nie ma. Mamy tylko tutaj. To będzie 3. I teraz butelka, butelka. Ta butelka, gdzie ona jest? O, widzę. 2. Na samym dole tutaj, o, kryje się ta butelka i ona nie występuje na półce zniżkowej. Czyli tak, naboje były za 3, ta butelka za 2 i ostatnia rzecz to jest jakieś coś jakby mleko, tak mi się wydaje, karton taki.
Zgadza się. I jest to mleko i jest za $1, na półce zniżkowej również nie ma, chyba że są półki zniżkowe tutaj w lodówce, ale nie. No dobra, czyli ostatnie będzie 1. Proszę bardzo, karta magnetyczna dostępu czy czegokolwiek tam. Możemy wyjść na zewnątrz. Użyjmy sobie tego tutaj i nalejmy sobie do naszego kanistra. Trzeba napełnić kanister benzyną. No i... A, już rozumiem. Dobra, muszę wrócić do kasy. W kasie znajduje się, proszę państwa, pompa. Włączmy pompę. Czy to już się napompowało? Czy jeszcze nie? Tak, już jest pełny, idealnie. Teraz możesz wrócić do samochodu. Idziemy do samochodu, nalewamy benzynę i w ten oto sposób kończymy. Przed nami część trzecia rozdziału siódmego. Jeśli chcecie zobaczyć, zasubskrybujcie ten kanał. Jeśli się film podobał, zostawcie łapę w górę. Poprzednie odcinki z tej serii Tiny Room Stories macie na kanale. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.